Dzień dobry, Jagoda z tej strony. Witam Państwa na czytaniu dzisiaj typu Impuls. Być może będzie krótkie, ale treściwe. Mam taką nadzieję, że przynajmniej da odpowiedź na pytanie, dlaczego ta osoba się nie zjawia. Dlaczego o niej nie słychać. Dzisiaj mamy Lotus Tarot i poproszę karty o odpowiedź. Ja wiem, że czytanie nie musi zarezonować ze wszystkimi. Być może nie będzie to Wasz przypadek. Jeśli to będzie coś innego niż Wam się wydaje, niż podejrzewacie, coś zupełnie innego, jakaś inna historia, po prostu zostawcie to czytanie dla innych. Mamy tych czytań typu Impuls już trochę na kanale. One są bezterminowe, więc może akurat coś innego będzie dla Was przeznaczone, dla tych, którzy nie zarezonują. A tymczasem popatrzmy, co karty mają tutaj do powiedzenia. Dlaczego ta osoba się nie zjawia? Zobaczmy. Może to być osoba, e, która ma rodzinę. Dla niektórych z Was. Może to być osoba, e, która boi się, że niewystarczająco dla Was zarabia, czyli że oczekujecie kogoś, kto ma, nie wiem, grubszy portfel, albo kto ma jakieś przynajmniej e, szanse na to, żeby zarobić jakieś większe pieniądze. Czyli ta osoba może się bać, może nic nie robić, ponieważ nie czuje się odpowiednia dla Was. Z kolei jeszcze dla kogoś innego, tu może być jeszcze taki scenariusz, że zajmuje się po prostu teraz pracą, czyli skupia się na pracy, być może boi się Wam powiedzieć o tym, że teraz ma dużo zajęć, że nie jest w stanie jak na razie na przykład rzucić tej pracy, powiedzmy w określonym miejscu, gdzieś na przykład za granicą, że nie czuje się jeszcze na siłach, żeby zmienić pracę, ale też no nie ma jeszcze odwagi, żeby Wam to zakomunikować, bo być może Wy na to oczekujecie. Oczekujecie jakiegoś spełnienia, szczęścia z tą osobą i ta osoba no wie, że nie powie Wam tego, co chcecie usłyszeć, więc po prostu woli nie, woli być może się odsunąć, ponieważ nie spełnia Waszych oczekiwań. Jeśli ta osoba ma z kolei rodzinę, to też bo, może się bać odejść od tej rodziny, może się bać zostawić tę rodzinę, może bać się pójść za własnym na przykład szczęściem z wami, bo wie, że na tę chwilę nie zostawi rodziny. Z drugiej strony może się też, um, może się odsunęła, może się nie odzywa, ponieważ boi się waszej reakcji, kiedy wy się dowiecie, że ta osoba ma rodzinę. Wie, że musiałaby wam powiedzieć coś, co by, no, czego byście nie przyjęły. Więc też może się nie odzywać, żeby wam tego nie komunikować, bo obawia się, że jak zakomunikuje, to po prostu się i tak od tej osoby odsuniecie i tak, więc to czy tak, czy tak nie mielibyście kontaktu. I tu widzę takie scenariusze. Może się też bać, że kiedy wam powie, to wy będziecie w jakiś sposób docierać do tej rodziny, jeśli wam powie. Także też boi się o swoją rodzinę. No, jest tu jakiś element też tchórzostwa, ale tak to wygląda. Może się też bać w ogóle waszej, takiej waszej intuicji, że wy coś przeczuwacie, że może ta osoba nie jest w jakiś sposób z wami szczera. I znowu, albo że właśnie jest z kimś, nawet jeśli nie ma rodziny, ale ma jakąś partnerkę, partnera i wy to gdzieś przeczuwacie i może już drążyłyście, czy drążyliście i pytaliście, nie dostaliście na to odpowiedzi, na to pytanie, więc też ta osoba wie, że będziecie no, gnębić ją tymi pytaniami, zasypywać tymi pytaniami i po prostu nie chce wam na to odpowiadać, więc też no, po prostu się nie odzywa. Albo sama ta osoba ma intuicję mm, i, i przeczuwa po prostu coś jej ta intuicja <clears throat> podsuwa, że to e, niekoniecznie będzie takie szczęśliwe, kiedy się odezwie.
Może też być tak, że ta osoba w ogóle, czyli trochę taki ten pierwszy scenariusz, że za mało zarabia, że nie może za bardzo Wam dorównać, jeśli chodzi o stan materialny, ale może się też bać po prostu Wam powiedzieć, że za mało zarabia, że, że nie ma takiej pracy, która by przynosiła jakieś duże zyski, a być może Wy tego oczekujecie. Lub, <clears throat> lub po prostu może ta osoba chcieć się zająć swoją stabilizacją, po prostu jakąkolwiek, cokolwiek by tu się kryło pod tą królową pentakli, to zajmuje się sobą yy, i idzie za swoim szczęściem yy, i boi Wam się po prostu tego zakomunikować, że teraz musi się zająć sobą, nie Wami. Zaraz jeszcze coś tu dopowiemy. I teraz tak, ta osoba może być niedojrzała emocjonalnie. Może łączy Was jakiś taki stan zakochania może jest między Wami. Może y, ta osoba też nie chcieć Wam o tym powiedzieć, że tu między Wami, że czuje mocne przyciąganie, że yy, no, chciałaby się z Wami spotykać, ale właśnie na przykład no, do pięt Wam nie dorasta, z, jeśli chodzi o pracę, o, o zarobki, więc woli, być może się na przykład zastanawia nad tym, żeby przeoszczędzić, zaoszczędzić, żeby zgromadzić jakąś sumę, żeby i dopiero wtedy poczuć, że będzie mogła z Wami być, że w jakiś sposób też będziecie na podobnym poziomie materialnym. Jeśli gdyby tak było, to wtedy będziecie mogli utworzyć parę i iść tak łeb w łeb, tworzyć jakiś związek. Natomiast na razie nie widzi szansy na większą jakąś miłość. No ale też tu jest, niedojrzałe jest to w tym, że po prostu ta osoba nawet otwarcie nie potrafi Wam tego powiedzieć, co ją tam gnębi, co spędza jej sen z powiek, bo myślę, że ta osoba ma do Was jakieś uczucie, tylko to uczucie jest na etapie właśnie takiego zakochania, taka duża sympatia, duże zauroczenie, Natomiast jeszcze, żeby tu była miłość, to trzeba było coś zrobić. Trzeba by było właśnie podjąć jakieś decyzje. A ta osoba jeszcze nie jest taka dojrzała do tego, jeszcze nie dorosła, z różnych powodów, żeby tę decyzję podjąć. Dla tych, którzy mają związek, bo tu mamy parę, królową buław i król, króla buław, no to już jest jasne, że tam jest rodzina i ta osoba musi po prostu zarabiać na rodzinę, a wszelkie jakieś miłostki takie przelotne nie są przez nią traktowane poważnie. Ta osoba po prostu ma w co inwestować, ma już swoje takie miejsce, taką powiedzmy kwaterę główną i tam inwestuje i nie zamierza inwestować w Was, nie zamierza porzucać też tej stałej partnerki, od której też jakąś miłość czuje i to by była dla tej osoby bardzo duża strata. Więc taki stan zakochania, takie zauroczenie, zachłyśnięcie się Wami być może miało miejsce, być może gdzieś tam jakieś motyle w brzuchu poczuliście, ale ta osoba po jakimś czasie no, stwierdziła, że jednak nie będzie ryzykować swojego związku stałego. Jeśli byłby ten scenariusz, kiedy ta osoba przeczuwa, że no, nie przyjęłybyście, czy nie przyjęlibyście dobrze tej informacji, że ona z kimś jest i w związku z tym w ogóle woli Wam o tym nie mówić, no to też tutaj mamy tak, że ta osoba może się bać, że e, mogłaby się dowiedzieć ta stała partnerka o tym, że coś Was łączyło, czy łączy, e, że coś by wyszło na światło dzienne, że coś już nie byłoby tajemnicą, że trzeba by było odejść od tej rodziny, czy od tej stałej relacji, a tego ta osoba teraz nie chce. To by w jakiś sposób też zburzyło stabilizację tej osoby i, i, i wszystkich innych osób, które gdzieś tam też w tym uczestniczą. Więc tutaj tak, jeśli chodzi o jakąś pasję, o jakieś pożądanie, fascynację, to tak, ale ta osoba przechodzi teraz jakąś taką przemianę, być może to jest jakiś wiek, nie wiem, typu Andropauza, może dla niektórych, jakiś taki wiek też i kobiet związany z burzą hormonów, z, ze zmianą jakiegoś spojrzenia na życie, z jakimiś brakami, niedostatkami, z wyrównywaniem sobie czegoś, z leczeniem się z różnych przypadłości. I te osoby no, potrzebują takiego chwilowego szczęścia, takiego zauroczenia. I potrzebne jest im to do tego, żeby przejść przez ten okres właśnie. Jakiś taki kryzys egzystencjalny. Kryzys, ale tak naprawdę gdzieś tam te osoby też mm, szukają czegoś dla siebie, tak? Szukają, nie wiedzą jeszcze, co to jest, ale być może szukają po omacku dla niektórych, być może szukają jakiejś takiej wewnętrznej, nie wiem, sprawiedliwości. Liczą na to, że dowiedzą się tego właśnie przez to, że poznają też inne osoby i przez to też przejdą jakąś taką właśnie metamorfozę, dowiedzą się, kim są. Wy możecie się czuć potraktowani bardzo nieelegancko w tych, tej karcie kochanków, tak jakby ta osoba was wciągnęła do tego, jakby was, wam coś obiecała, jakby z nią było bardzo dobrze i nagle trach zniknęła, tak nagle się nie odzywa. Jakby to była jakaś wasza bratnia dusza, jakby to był ktoś, z kim poczuliście coś wyjątkowego. A to y, tylko jest y, tej osobie potrzebne do tego, żeby dotrzeć do pewnej sprawiedliwości, do, do takiego mm, stwierdzenia, y, że ja nie chcę niczego w życiu zmieniać. Wiem, że powinienem czy powinnam nad sobą pracować, żeby na przykład nie doszło do rozwodu, nie doszło do rozstania z tą partnerką czy partnerem, z którym jestem od lat. Więc ta osoba tak jakby miała się dowiedzieć o tym, że jak będzie za bardzo igrać z ogniem, to może źle wybrać. W związku z tym jakby się miała dowiedzieć, że jednak to, co jest w tym związku, w którym jest od lat, jest dla niej ważne.
Że to nie jest czas na inne wybory, że to jest tylko taka, taki etap, żeby dojść do tego, żeby w tym związku, w którym są te osoby razem, czy to jest małżeństwo, czy tam są dzieci, czy to jest po prostu jakaś stała relacja, żeby przekonać się, uświadomić sobie, jak dużo dla mnie ta relacja znaczy. Że reszta to jest, to jest tylko coś takiego, co no, może spowodować jakieś moje zachłyśnięcie osobą, ale też być może akurat jesteście takimi osobami, które, jeśli tu jest związek, które trafiły na kogoś, kto mm, uświadomi sobie, że nie warto mieć kogoś typu kochanek, kochanka i trzymać go w tajemnicy, bo ta tajemnica i tak może wyjść na światło dzienne, ujrzeć światło dzienne, wyjść na wierzch i wtedy będzie rozwód i wtedy tutaj będą jakieś zgliszcza i wtedy już nie da się uratować tej relacji. Więc jeśli macie taką sytuację, to pewnie ta osoba po prostu wystraszyła się, boi się, o siebie głównie się boi, a przy okazji boi się Wam powiedzieć. Jeśli jest tak, że ta osoba, jest ten scenariusz, że boi się, że, że no nie dorasta Wam do pięt, że za mało zarabia, że musi zapracować, musi jeszcze coś odłożyć, musi zadbać o swoją stabilizację, żeby też mieć coś zaoferowania Wam, to może być tak, że ta osoba jest w trakcie jakiegoś rozwodu, że tu odchodzi jakaś miłość, ale ta osoba na razie jeszcze nie jest w stanie, musi sobie uporządkować pewne też kwestie materialne i tu musi przejść pewien taki etap, żeby to dociągnąć do końca, żeby to wyprowadzić na prostą, żeby, nie wiem, może rozwieść się z klasą, żeby tu może być jakiś podział majątku, żeby w ogóle dokonać wyboru i zdecydować się na bycie z wami. Ta osoba może mieć świadomość tego, że na razie jeszcze nic nie ma, nie może zaoferować niczego, bo jeszcze coś się ciągnie za nią. Może już tam jest jakiś pozew w sądzie, może czekamy na rozprawę, może coś tam się dzieje. Więc tak obiektywnie podchodząc, no ta osoba wycofuje się, bo, bo czeka na, na jakiś taki no, przebieg dalszy wypadków, rozwój wypadków, rozwój sytuacji.
Ta osoba może się bić myślami, bo może się, wcale może nie być jej łatwo wyjść z tego, co się zdarzyło między wami. To tak dodatkowo, bo, bo tu jest te, to są te dwa kielichy, czyli też takie bardzo duże zauroczenie. Jeśli mowa o zauroczeniu, to tu bardzo duże, to ta namiętność, to takie mm, wspólne zainteresowania, być może takie ogólnie dogadywanie się w lot, czytanie sobie po prostu z um, oczu i duża telepatia między wami. Więc to, tej osobie wcale może nie być łatwo, czy w takim, czy w takim przypadku, bo wie, że tutaj was coś, coś was połączyło, nie bez powodu, no ale właśnie w zależności jaki to jest powód, to tak będzie to się tutaj dalej kształtować. I też może się bić myślami, czy by nie dać znać, czy by jednak się nie odezwać, czy by nie poinformować przynajmniej. Ale no, nie jest to dla tej osoby łatwe, tym bardziej, że wie, że musiałaby się przed wami tłumaczyć z czegoś. Czyli musiałaby w jakiś sposób, padałyby od was jakieś pytania, bo może to jakiś czas już trwa, że nie było kontaktu, że nawet jeśli e, dzwonicie, piszecie, to ta osoba wam nie odpowiada. Więc no, zdaję sobie z tego sprawę, że trzeba by było udzielić jakiejś odpowiedzi, bo pewnie tych pytań się już namnożyło z waszej strony. A ta osoba no nie, nie jest w stanie na razie wam na te pytania odpowiedzieć i się tłumaczyć przed wami, bo musiałaby wam powiedzieć prawdę tutaj właśnie w tej sprawiedliwości. A, a to unikanie kontaktu z wami też pomaga jej po prostu z jednej strony uporządkować swoje sprawy, z drugiej strony tu nie jest łatwo was zapomnieć. No ale to już jest jakiś konflikt wewnętrzny tej osoby. Tak, to jest budowanie stabilizacji albo stabilnego związku, powrót na łono rodziny, powrót do stałego partnera, partnerki, długofalowego, długoletniego, albo po prostu budowanie swojego, odbudowywanie jakichś swoich finansów, być może zmiana pracy, być może szukanie tej pracy, być może chęć zarobienia czegoś, bo może ten kontakt z wami uświadomił tej osobie, że No, że nie może do Was wyjść, bo nie ma z czym, bo po prostu za mało ma. Nie stać go czy ją na to, żeby być, nie wiem, waszymi utrzymankami. Ta osoba tak no, sprawiedliwie tu chce z jednej strony, przynajmniej z jakiejś strony, w zależności jaka jest sytuacja, podejść do czegoś, e, albo do tych byłych, e, do partnerów, do których ma wrócić, e, i żałuje być może, że nie może z wami porozmawiać, ale z drugiej strony nie chce żałować, że straciła tamten związek. Albo jeśli dąży do jakiegoś rozwoju, gdzie te finanse będą gromadzone, będą odkładane, będą oszczędności, to też yy, musi się tym zająć, po prostu musi się tym zająć, a nie ma odwagi na to, żeby was jasno i czytelnie powiedzieć o tym, że głupio się czuje, bo nic nie ma, bo po prostu yy, to może być jakiegoś yy, pewnego rodzaju mezalians, tak? I trudno się przyznać tej osobie, że, że tak to widzi, bo nie chce narzekać też, bo nie chce też yy, brać. Więc to już sobie dopasujcie, jak to między wami jest, który scenariusz jest bardziej możliwy, ale no ja tu widzę takie właśnie różne możliwości. Generalnie jest tu niedojrzałość, jest tu strach, no bo jednak coś ta osoba w stosunku do was zrobiła na tyle, że e, coś między wami, jakaś nić porozumienia się wywiązała, a może już były jakieś spotkania, e, jakiś romans, w który ta osoba weszła, mm, ale też nie o wszystkim mogła was informować. Mogła nie odpowiadać wam na wszystkie pytania. Mogła wam nie powiedzieć o, o tym, że jeszcze ktoś jest, kto tę osobę kocha, kto mm, no, do tej pory był kimś ważnym, yy, ale no, nie może ta osoba wam powiedzieć, że, że wy byliście mniej ważni, czy byłyście mniej ważne, bo jednak się w jakiś sposób wami zauroczyła, czy was zakochała. Tylko że tutaj bardziej te emocje wzięły górę, bardziej to przyciąganie, ta chemia. Natomiast ta osoba może być w jakimś takim związku stałym, gdzie yy, no inaczej już wyglądała ta yy, miłość, na którą się pracuje latami. Więc yy, To też jest tak, że no powiedziałam tu o pewnym swego rodzaju tchórzostwie i tej niedojrzałości, bo, no bo jednak e, namieszała ta osoba. Jednak ten strach, ten lęk, e, ale z, z drugiej strony myślenie typowo o sobie, tylko o sobie. Bo wtedy, kiedy z wami się spotykała, nie, nie myślała o tej rodzinie, czy o tej stałej partnerce, czy partnerze. Albo jeśli sądziła, że no nie stać ją na relację z wami, to mimo wszystko mogła w jakiś sposób wejść w tę relację, nie mówiąc wam o wszystkim, albo może nawet mówiąc, chociaż nie wiem, bo tu nie widzę niczego takiego tragicznego, że was oszukiwała, chociaż w tym księżycu mogła coś zataić, tu mogła mieć jakąś tajemnicę. Mogłam wam po prostu nie mówić, że nie wiem, jest gdzieś tam niżej w hierarchii, nie ma takiego zawodu, jakiego byście wy oczekiwały czy oczekiwali, e, takich zarobków. Albo wręcz mogłaby też nie powiedzieć, powiedzieć wam coś innego właśnie, czyli ukryć, zmyślić coś przed wami, żeby wam zaimponować, żebyście chciały się do tej osoby zbliżyć. No ale oliwa sprawiedliwa, jak to mówią, więc to wychodzi w pewnym momencie tak czy inaczej. Ta osoba się wycofała, nie powiedziała, nie mówi wam wszystkiego, co jeszcze gorzej o niej świadczy, no bo właściwie teraz jest tak, jakby zupełnie już zbawiła się, nie miała odwagi, więc ma trochę tych cech takich niedojrzałych, jakkolwiek by tu się nie działo, jakikolwiek by tu nie był scenariusz, to ostatecznie ym, nie ma tu odpowiedzialności w tej osobie, nie ma tej też kontroli być może takiego, nad, takiej nad sobą, jeśli tam jest jakaś rodzina, jest jakiś długoletni partner czy partnerka, no to po prostu y, takie osoby y, wiedzą, że no nie będą wchodzić w jakieś romanse, bo to później może być złe dla, dla, dla trzech stron, tak? Dla każdej ze stron. Jeśli to jest w ukryciu, jeśli to są jakieś schadzki, randki, a jeszcze więcej, jak ktoś w ogóle o tym jeszcze nie wie, ta osoba, z którą się spotykam, nawet nie ma świadomości, że się spotyka z kimś żonatym czy z mężatką. Więc no trochę to jest takie ale nawet bardzo nieodpowiedzialne, unikanie odpowiedzialności za to, co się zrobiło, za to, że się kogoś w sobie rozkochało, bez świadomości tej osoby w ogóle o co chodzi. I teraz takie, taka, takie postępowanie ucieczkowe, czyli ja teraz sobie się wycofam, ucieknę, schowam się, zakopię się tutaj, będę już zajmę się tylko swoją rodziną, czy swoją, swoim ogródkiem, czy też swoimi pieniędzmi i na razie ci nic nie będę mówić, nie dam znać, bo to ja muszę sobie to wszystko przemyśleć. Ale z drugiej strony, no przecież już kogoś wciągnąłeś, czy wciągnęłaś w ten swój świat, więc jest to nie fair. Więc tak to tu wygląda. Piszcie oczywiście, czy ja tu też mam swoje wtrącenia, możecie być innego zdania, możecie myśleć inaczej, jeśli myślicie podobnie lub inaczej, to też piszcie, komentujcie, zapraszam. Jeśli to jest jakaś z Waszych sytuacji, to chętnie się dowiem. No i dziękuję Wam za, za Wasze odwiedziny mojego kanału, moich filmów. No i za e, też te kciuki w górę, o które proszę. E, będzie mi bardzo miło. Wszelkie formy wsparcia jak najbardziej. To dla mnie wielka radość e, i poczucie, że to, co robię, też jest docenione. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. No i do zobaczenia w kolejnych filmach.